Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzielę się na dzisiaj słowem, które jest zapisane w pierwszej księdze Kronik w dwudziestym dziewiątym rozdziale, dwunastym wierszu, a dalej w pierwszym liście Piotra w piątym rozdziale, szóstym wierszu. W Twojej ręce jest siła i moc, w Twojej ręce jest to, aby uczynić kogoś wielkim i mocnym. I drugi fragment z pierwszego listu Piotra. Ukórzcie się więc przed mocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Moi drodzy, jakiś czas temu poznałem pewnego tapicera, na razie jeszcze nie zdradzę imienia i nazwiska. I ten tapicer zaczynał bardzo skromnie, a dzisiaj właściwie jest już na emeryturze, natomiast jego nazwisko jest jednocześnie nazwą bardzo prężnie działającej na wielu rynkach świata firmy meblarskiej. I tenże tapicer, ten człowiek opisał w biografii początki swojej działalności, swojej kariery, można powiedzieć. Kiedy podjął naukę w szkole zawodowej, to pierwsze swoje kroki skierował ku temu, by uczyć się naprawy instrumentów organowych. I przez rok się do tego przyuczał, przez rok właśnie poznawał te wszystkie tajniki działania instrumentów organowych i także kwestie związane z różnymi stolarskimi zdobieniami takich instrumentów. Ale to mu nie do końca się podobało i jako młody chłopak zdecydował, że jednak chciałby robić w życiu coś innego. Jego wujek, który się nim opiekował, skierował go zatem na praktykę zawodową do zakładu tapicerskiego. No i znowu przez rok młody Piotr uczył się właśnie zawodu tapicera, robił coraz większe postępy, ale po tym roku stwierdził ponownie, że to jest coś, czego on tak nie do końca czuje, co nie do końca kocha i chyba nie chciałby się w ramach tego zawodu realizować. Ale zaczął myśleć nad tym intensywnie i doszedł do wniosku, że skoro teraz będzie kolejny raz zmieniał profesję, to może się okazać, że spróbuje wielu różnych rzeczy, żadnej na porządnie i nie będzie w stanie niczego porządnie realizować. Więc musiał swoje ambicje, marzenia gdzieś tam na chwilę odłożyć, ukorzyć się, jak to jest w jednym z dzisiejszych tekstów, i z pokorą pochylić głowę i uznał właśnie z taką pokorą, że on dalej będzie uczył się zawodu tapicerskiego. Nauczył się bardzo szybko Zyskał uprawnienia mistrza, pierwsze czeladnika, potem mistrza. Pracę zawodową przerwała konieczność służby wojskowej, a później wrócił do zawodu, usamodzielnił się, a dzisiaj po ponad czterdziestu latach firma Kler, bo chodzi o Piotra Klera, jest taką jedną z wiodących, jeśli chodzi o produkcję ekskluzywnych mebli i to w zakresie całego świata. Ale wszystko przez to, że nie porzucił tej myśli, żeby przestać być tapicerem, ale jednak się zawodu uczyć wytrwale do końca, zaczął znajdować w tym przyjemność, zaczął się w tym realizować, ale pierwszy musiał przejść przez kilka trudnych chwil. I podobnie jest w naszych dzisiejszych tekstach. W ręku Boga jest siła i moc, żeby uczynić kogoś wielkim i mocnym. Trzeba się pierwsze ukorzyć przed Bogiem, żeby nas wywyższył. I to oczywiście z jednej strony dotyczy kwestii zbawienia, o czym za moment, a z drugiej strony takich naszych prostych, czasami życiowych spraw, że musimy pochylić głowę, że musimy uznać yy, raczej swoją znikomość, to, że niewiele wiemy, to, że niewielkie mamy zdolności, by czerpać przykład z innych ludzi, od mądrzejszych się uczyć, no i dochodzić wtedy do perfekcji w swojej dziedzinie. Więc taka myśl o pracy, o tym, jak uczyć się pracy, jak się realizować, tutaj też myślę w tym dzisiejszym słowie się zawiera, ale też przede wszystkim chodzi o to, żeby się ukorzyć przed Bogiem, żeby uznać swoją znikomość, żeby uznać, że bez Boga sobie nie poradzimy i dopiero kiedy damy się Jemu prowadzić, kiedy Jemu zaufamy, to wszystko zacznie się w naszym życiu układać. I takie wątki też w biografii, bardzo silne zresztą w biografii pana Piotra Klera się zawierają. Nie mam akurat tej książki tutaj przy sobie, bo przeczytałem ją i gdzieś w dobre miejsce odłożyłem na półkę, nie potrafiłem znaleźć, ale zainspirowała mnie właśnie ta lektura w kontekście dzisiejszych wersetów, żeby tym się podzielić. Moi drodzy, życzę Wam bardzo serdecznie tego, byśmy i my pamiętali, że przed Bogiem trzeba się ukorzyć i On nas potem wywyższa. Nie chodzi o to, żebyśmy byli teraz liderami światowej produkcji jakichś artykułów, takich czy innych, ale żebyśmy pamiętali o tym, że trzeba wiele pokory w naszym życiu, trzeba uczenia się od mądrzejszych, trzeba szacunku do nich i w ręku Boga jest to, by uczynić nas silnymi i mocnymi. A silny i mocny człowiek to taki, który wie, czego chce. To taki, który daje się prowadzić przez Boga, który Bogu zaufa. Obojętnie jaki zawód, jaką profesję reprezentujemy. Pierwsze musimy ukorzyć się przed Bogiem, a potem Pan Bóg już nas poprowadzi. Pan Bóg nas zawiedzie we właściwe miejsca. I tej ufności, tej pewności Wam i sobie z całego serca życzę. Zostańcie z Bogiem. Dobrego, błogosławionego dnia.